Cześć, witam. Witam Cię tak na chwilę. Wpadam tutaj, bo <clears throat> podejmuję ostatnią próbę. Żyć w, w moim budżecie domowym wszystko mam dość skrzętnie rozplanowane co miesiąc i pieniądze, pieniądze po prostu idą torami do, w te miejsca, gdzie mają iść. No i doszłam do wniosku, mam taką sytuację, jeśli chodzi o kredyt frankowy, i doszłam do wniosku, że jakbym zarobiła dodatkowe dziesięć tysięcy, to mogłabym się od tego kredytu uwolnić na zasadzie ugody <clears throat> z bankiem, bo można się procesować, ale wolałabym to ominąć. No i właśnie dziesięć tysięcy, no Forever to nie jest problem zarobić dziesięć tysięcy. Nawet wczoraj wpadła mi gdzieś tam oczywiście jak, czyjaś rolka, że ktoś właśnie robiąc awans na menadżera zarobił około piętnaście tysięcy. Także ja wiem, że to nie jest żaden wyczyn takie pieniądze zarobić, aczkolwiek jest wyczyn zrobić tego menadżera. Nie wiem, dlaczego mi tak opornie to idzie. Znaczy, no wiem dlaczego. Dlatego, że e, robię cztery punkty <laughs> nie sponsorując, tylko zjadając produkty, czy odsprzedając detalicznie, także z tego to niestety menadżera nie będzie. No i podjęłam też decyzję, że muszę zrobić ten awans, chociażby po to, żeby mieć produkty z dużą zniżką, bo to, że ja te produkty będę używać, to jestem przekonana, bo od siedmiu lat jestem w tej firmie i badam działanie tych produktów na różne moje problemy zdrowotne, życiowe i, i też mojej rodziny, moich znajomych. Także <clears throat> już je przetestowałam na tyle, że wiem, że dają mi bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa nawet w jakichś takich trudnych problemach typu COVID, bo wiadomo, że aloes nie daje nam nieśmiertelności i niezachorowalności na nic. Zresztą nie o to chodzi, żebyśmy nie chorowali, bo jednak układ immunologiczny musi się, musi pamięć immunologiczną nabywać, czyli jak zdobywa, zdobywa takie doświadczenie właśnie zmagając się z różnymi chorobami. Także to wiem na pewno, że produkty Forever dają mi poczucie bezpieczeństwa i naprawdę są polisą na zdrowie. I wiem, że teraz stosując suplementację po prostu będę miała dłuższe życie w lepszym komforcie. Nawet widzę to po moim mężu, który jest po pięćdziesiątce, pali papierosy. Jak widzi coś zielonego na talerzu, to do, ma odruchy wymiotne, także je bardzo po polsku i, i duże ilości i nie ma problemów ani z lipidogramem, Nawet podejrzewałam u niego cukrzycowość czy tam insulinooporność, ale no po prostu jak to mi koleżanki w pracy powiedziały, badając go kolejny raz i nie ma anemii, co jest u niego to dziedzicznym problemem, a teraz anemii nie ma. Koleżanki w pracy, jak robiłam mu badania, powiedziały mi, że mam mu nie wymyślać chorób. <clears throat> Także produkty na pewno dają mi to poczucie bezpieczeństwa i, i są polisą, są takim funduszem moim na zdrowie, moje i rodziny, także to jest pewne, że ja te produkty będę używać. I no, chciałabym zrobić ten awans na menadżera chociażby dlatego, żeby mieć te produkty taniej. Wkurza mnie to, że, że nie spięłam dupy i nie zrobiłam tego wcześniej. Też no, różne sytuacje życiowe miały u mnie miejsce i to były wtedy moje priorytety. No i no, mamy luty. E, powiedzmy, że do końca czerwca y, muszę spiąć tyłek i zrobić ten awans. Chociażby y, spróbować, bo, no bo po prostu mi to nie daje spokoju. <laughs> Nie jest to y, coś wyjątkowego, dlatego że jednak bardzo dużo osób te mm, awanse menedżerskie odbiera. Co potem ludzie robią z tym awansem, czy decydują się na dalszą pracę, no to już jest, no każdy musi podjąć decyzję, czy chce, czy chce dalej pracować na full Forever. No nie ukrywam też, że <clears throat> lubię w mojej pracy w szpitalu to, że ja mogę się po prostu rozwijać, jeśli chodzi o wiedzę taką zdrowotną, medyczną, że ja mogę sobie, wiecie, mogę sobie popatrzeć, jak te badania się, no też no, mam dostęp do tego i to jest, to mi się podoba. To lubię i też mam takie poczucie, że będąc na tym dyżurze, tak faktycznie realnie pomagam ludziom, że nie jest to praca taka, wiecie, bez, bez znaczenia, ale z drugiej strony też denerwuje mnie no, sama struktura, struktura służby zdrowia, denerwują, denerwuje mnie dużo rzeczy na etacie, jak to pewnie każdego, że trzeba się pytać o wolne, że ktoś ci coś każe robić, typu na przykład szczepienie, co ja przeciwciał miałam bardzo dużo i nie widziałam potrzeby doszczepiania się, bo te przeciwciała miałam, a dyrekcja mnie na dywanik wezwała i powiedziała, że za chwilę będzie miała narzędzia, żeby mnie zwolnić, jeśli się nie zaszczepię. Także są takie rzeczy, które mnie, te naciski bardzo mnie, bardzo mi podcięły skrzydła takie moje życiowe i no dużo rzeczy jest takich w pracy, które mi podcina skrzydła, mogę tak to powiedzieć, gdzie jest to dla mnie stresem takim codziennym. Jest to wyzwanie na pewno dla mnie też. Także już reasumując, po prostu chcę Bardzo chcę zrobić ten awans. Dostałam też takie światło zielone z góry w Piśmie Świętym właśnie. Dostałam, otworzyłam pismo, gdzie było, takie słowa uderzyły mnie o orle. W tym samym, w tym samym rozdziale, bodajże to był Jeremiasz, było coś właśnie też o handlu, o gałązce zielonej, która zasadzona daje nowe, nowe gałęzie. Także następnego dnia w pieśni od pieśniom, jak zaczęłam czytać i, i też przyszła do mnie taka myśl. Bardzo, bardzo długo się nad tym zastanawiałam, czy to dążenie do kariery Forever nie jest takim moim pustym, próżnym egoizmem też. I bardzo długo prosiłam o takie światło, czy ja mam robić to Forever, czy nie, bo ja sobie zdawałam sprawę z tego, że ja mam bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o pomoc innym osobom, innym no też klientom i F B O, dlatego że bardzo dobrze rozumiem te produkty i rozumiem ich działanie, ale yy, wiadomo, że trzeba się zaangażować w Forever, żeby, żeby no być pomocnym dla zespołu, że trzeba pewne rzeczy przerobić samemu, żeby potem powiedzieć, jaką drogą ktoś ma iść. I yy, zależało mi na tym, żebym dostała takie, takie światło, że, że Pan Bóg chce, żebym, żebym to robiła. Bo zaangażować to się mogę, ale nie chciałabym się angażować w rzeczy, które będą mnie odciągały od Boga. Także to było dla mnie bardzo ważne i tak jak mówię, dostałam to zielone światło w Piśmie Świętym. I to pragnienie moje gdzieś tam w sercu, żeby zrobić tego menadżera, chociażby po to, żeby mieć te zniżki, cały czas jest, także taką decyzję podjęłam. No i, i co? Cztery miesiące, mm, cztery miesiące, nie wiem, czy tego menadżera dopnę w cztery miesiące, ale na pewno będę chciała asystenta menadżera dopiąć, także, także z tym zaczynam. No i co? Dla osób, mam nadzieję, że ten filmik też będzie pomocny dla osób, które chcą za-, zacząć. Wiadomo, że muszę zrobić superwizora. Ja już go mam zrobionego, ale muszę go zrobić, muszę go zrobić na nowo. Chcę, chcę go zrobić po to, żeby przerobić te rzeczy, które, te problemy, które będą miały osoby, które dołączą do mojego zespołu, żeby to przerobić, żeby wiedzieć, jak komuś pomóc. Wiadomo, że jeśli ja zdobędę kierownika, to potem tak naprawdę się to wszystko powiela w taką stronę, że pomagasz innym zrobić tego kierownika. To, to wszystko się po, wszystko tak naprawdę w Forever, jeśli chodzi o karierę, do etapu menadżera, to się na tym, na tym obraca, bo Ta ilość punktów, która jest potrzebna, to tak naprawdę no, nie robisz ty sama tego, tych punktów, tylko jeśli pomagasz komuś zrobić awans, no to ty też, jego punkty też są twoimi punktami. Także yy, mój pierwszy etap to jest, no wiadomo, cztery C C, no w, i w styczniu i w lutym cztery C C miałam, ale tak jak mówię, yy, można produkty przejadać i nie siać, yy, i nie mieć żniw potem, także yy, to jest jedno, produkty używam i, i sobie nie wyobrażam, żeby ich nie używać, ale cztery C C też no, musi być w taki sposób, że mówisz ludziom o szansie dla nich, mówisz osobom, które mają problemy zdrowotne, o szansie poprawy swojego zdrowia z produktami. Także, że tu będę teraz się na tym skupiała, żeby każdego miesiąca po prostu sponsorować. <clears throat> I zrobić tego kierownika w lutym i w marcu, zrobić kierownika na nowo, żeby przerobić te problemy, które będą miały osoby, tak samo w pracy Forever, które do mnie mi zaufają, będą chciały dołączyć. To tyle. Taki stan rzeczy na początek robienia awansu.